Witam! Dzisiaj propozycja na wyjątkowe okazje. Prostokątny tort śmietankowy z truskawkami, delikatny i wyjątkowo lekki, z puszystą masą śmietankową na bazie mascarpone, z dużą ilością truskawek, wykończony bitą śmietaną i udekorowany świeżymi owocami. Tort jest pyszny i nie za słodki. Z jego wykonaniem poradzą sobie nawet początkujący. Zapraszam! Pierwszy etap to przygotowanie dzień wcześniej biszkoptu. Oto składniki. Wszystkie powinny być w temperaturze pokojowej. Najpierw przesiewamy składniki sypkie. sto czterdzieści gramów mąki pszennej, niepełna szklanka, siedemdziesiąt gramów skrobi, dwie piąte szklanki. Mieszamy i odkładamy na bok. Do dużej miski lub do misy miksera wlewamy siedem jajek, wsypujemy skórkę startą z jednej cytryny, wsypujemy dwieście dziesięć gramów drobnego cukru, jedna i niecałe pół szklanki, cukier z wanilią. Miksujemy na szybkich obrotach. Miksujemy od dwunastu do piętnastu minut. Masa jest bardzo puszysta. Wyłączamy mikser. Ciasto powinno pisać, czyli zostawiać wyraźne ślady. Teraz do ciasta będziemy wsypywać po dwie łyżki mąki. Mieszamy zdecydowanie ruchem od dołu ku górze. Zgarniamy dokładnie mąkę z dna miski. Miskę obracamy. Naszą masę musimy jak najwięcej napowietrzyć. Masa jest bez proszku do pieczenia. W tym czasie piekarnik jest już włączony do stu osiemdziesięciu stopni. Kolejne dwie łyżki mąki. Mieszamy. I tak postępujemy, aż wsypiemy całą mąkę. Jak widzisz, masa jest bardzo puszysta i nie opadła.
Teraz ciasto przelewamy do foremki prostokątnej, wyłożonej papierem do pieczenia. Moja foremka ma boki zaokrąglone, no ale nie miałam innej. Ciasto wygładzamy. W ten sposób również pozbędziemy się bąbelków, pęcherzyków. Biszkopt pieczemy w piekarniku nagrzanym do stu osiemdziesięciu stopni. Po włożeniu ciasta obniżamy temperaturę do stu pięćdziesięciu stopni. Pieczemy przez pięćdziesiąt minut. Po upieczeniu uchylamy drzwiczki piekarnika i zostawiamy ciasto na czterdzieści minut. Kiedy biszkopt ostygnie, wyciągamy go z foremki. Zdejmujemy delikatnie papier. Kiedy będzie zupełnie zimny, przykrywamy i odstawiamy na całą noc. Następnego dnia odkrawamy skórkę. Biszkopt przekrawamy na dwa jednakowej wysokości blaty. Mój biszkopt waży sześćset dwadzieścia siedem gramów. Biszkopt odkładamy na bok. W tym czasie lub wcześniej przygotowujemy truskawki, około pięćset gramów. Dojrzałe, umyte truskawki kroimy na kawałki. Truskawki posypujemy dwoma łyżkami cukru. Wlewamy sok z jednej cytryny. Mieszamy dokładnie i wkładamy do lodówki na około trzydzieści minut. Potem truskawki odcedzamy na sitku.
Delikatnie mieszamy, ale bez przyciskania truskawek. Sokiem z truskawek nawilżymy później biszkopt. Sok można rozcieńczyć z wodą, wtedy będzie go więcej. Truskawki z sitkiem odkładamy na bok. Niech sok spokojnie ścieka. Teraz będziemy nawilżać dolny blat biszkoptu, który kładziemy na dużej tacy, na której będziemy go później podawać. Polecam Ci najpierw sprawdzić, czy tort na tacy zmieści się do Twojej lodówki. To jest bardzo ważne. Uważamy również, żeby biszkopt nie był mokry, żeby później sok nie wyciekał na tacę. Biszkopt odkładamy na bok. Kolejny etap to przygotowanie kremu śmietankowego. Śmietana i mascarpone muszą być bardzo zimne, także miska, w której będziemy miksować krem, musi być bardzo zimna. Najlepiej włożyć ją do zamrażarki na trzydzieści minut. Mascarpone musi być bez wody, dobrej jakości. W dużej misce miksujemy śmietanę pięćset gramów i pięćset gramów mascarpone. Mieszamy powoli, żeby nam nie pryskało. Kiedy mascarpone jest wymieszane ze śmietaną, możemy przesiać do środka sto osiemdziesiąt gramów cukru pudru, jedna i jedna czwarta szklanki. Najpierw powoli mieszamy, potem miksujemy na szybkich obrotach, aż otrzymamy sztywny i stabilny krem. Gotowy krem od razu wykorzystamy do tortu. Wcześniej, zanim zaczniemy pracę nad tortem, przygotowujemy kieszeń ciastkarską, która bardzo ułatwi nam działanie. Polecam Ci włożyć szeroko otwartą kieszeń do wysokiej szklanki lub kielicha od miksera. Będzie Ci łatwiej napełnić ją kremem. Jeżeli nie masz kieszeni, możesz również dobrze wykorzystać łyżkę.
Na biszkopt nakładamy trzy czwarte kremu, resztę wkładamy do lodówki. Podczas wyciskania kremu staramy się robić to szybko. Na bokach wyciskamy więcej kremu. Robimy taką ramkę. Na krem nakładamy odsączone truskawki. Na truskawki nakładamy resztę kremu z lodówki. Wygładzamy szpatułką lub szerokim nożem. Teraz kładziemy drugi blat. Leciutko przyciskamy. Biszkopt nawilżamy sokiem z truskawek. Wycieramy tacę. Ciasto wkładamy do lodówki, najlepiej na całą noc. Pamiętamy, aby wcześniej, zanim zrobimy tort, sprawdzić, ile mamy miejsca w lodówce. Następnego dnia, zanim tort wyjmiemy z lodówki, musimy przygotować owoce, którymi będziemy dekorować nasz tort. Owoce sezonowe, dokładnie umyte i osuszone, kroimy i odstawiamy do lodówki. Owoce na torcie można posmarować żelatyną. Dzięki temu będą efektowniejsze, słodsze i lepiej się utrzymają. Żelatynę możesz kupić w sklepie lub zrobić domową. Na małym ogniu gotujemy osiemdziesiąt gramów wody z cukrem, dwadzieścia gramów i pół łyżeczki skrobi kukurydzianej.
Gotujemy chwilę do odpowiedniej gęstości. Przed samym użyciem żelatynę podgrzewamy, żeby zrobiła się płynna. Ewentualnie wlewamy trochę wrzącej wody. Teraz przygotujemy bitą śmietanę, gładką i kremową, na górę i boki tortu. Jest to już dzień, w którym mamy naszą uroczystość. Dzisiaj będziemy kompletować nasz tort. pięćset gramów zimnej śmietany i sto gramów zimnego mascarpone. Miksujemy powoli. Kiedy będą dobrze wymieszane, przesiewamy pięćdziesiąt gramów cukru pudru, jedna trzecia szklanki. I mieszamy. Potem miksujemy na średnich obrotach, powoli, bez pośpiechu i obserwujemy śmietanę. Śmietana nie może być ubita na sztywno. Musi być gładka, żeby dobrze się rozprowadzała na torcie. Śmietana jest gładka, niezbyt sztywna, bez pęcherzyków. Teraz możemy wyciągnąć ciasto z lodówki. Śmietanę nakładamy na górę, potem na boki. Posługujemy się kieszenią z tulką lub łyżką. Wygładzamy szpatułką lub szerokim nożem. Nadmiar śmietany zgarniamy krawędzią szpatułki.
Tort wkładamy do lodówki na co najmniej cztery godziny. Przed wyjęciem tortu z lodówki możemy przygotować krem, który musi być stabilny. Będziemy nim robić dekorację. dwieście gramów zimnej śmietany i dwieście gramów zimnego mascarpone. Mieszamy w zimnej misce. Przesiewamy dziewięćdziesiąt gramów cukru pudru. Mieszamy, potem miksujemy na szybkich obrotach, aż krem będzie sztywny. Tort wyciągamy z lodówki i kładziemy na dużym półmisku lub talerzu. To nam ułatwi obracanie tortu. Do dekoracji wykorzystamy tylkę gwiazdę. Śmietanę wyciskamy wzdłuż boków, na górze i na dole tortu. Zrobienie takiego tortu to duża satysfakcja, a tort na pewno będzie pyszny i uświetni wiele szczególnych chwil.
Możesz wykorzystać dowolne tylki, większe lub mniejsze, według gustu. Jeszcze ostatnie wygładzenie. Teraz możemy ozdabiać nasz tort owocami. Owoce powinny być dojrzałe, ale nie za bardzo. Układamy je według kolorów. Zaczynamy od tych większych i coraz mniejsze ku środkowi tortu. Teraz podgrzewamy żelatynę i smarujemy owoce. Będą ładnie i świeżo wyglądały. Środek tortu możemy zostawić bez owoców i napisać coś z okazji na przykład urodzin. Rozpuszczamy około trzydzieści gramów czekolady na parze. Czekoladę wlewamy do rożka z papieru. Rożek zamykamy. Odcinamy czubek. Czekolada nie powinna być zbyt płynna. Próbujemy na talerzu, czy strumień czekolady jest odpowiednio gęsty. Najpierw piszemy na torcie wykałaczką.
Potem poprawiamy czekoladą. Proponuję Ci próbować pisać już trochę wcześniej, żeby mieć trochę wprawy. Ja zrobiłam ten tort na urodziny, więc napisałam sto lat. Ten smaczny i lekki tort będzie znakomity na ważne uroczystości rodzinne, takie właśnie jak urodziny, komunia lub rocznica ślubu. Tort jest gotowy. Pięknie się prezentuje. Waży około trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt gramów. Jest duży, nawet na dwadzieścia pięć do trzydziestu osób, w zależności od wielkości porcji. Tort śmietankowo-truskawkowy jest przepyszny. Można go przechowywać w lodówce do trzech dni. Polecam. Jeżeli zrobisz ten tort, napisz mi w komentarzach, jak Ci smakował. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Jeżeli jeszcze nie subskrybowałaś mojego kanału, zrób to teraz. I pamiętaj o włączeniu dzwoneczka. Ciao, ciao!